Cześć, tu Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prostą babkę jogurtową. Jest mięciutka, delikatna, lekko wilgotna i do jej przygotowania nie potrzebujecie żadnych wymyślnych składników. To co? Zaczynamy! Do zrobienia babki będziemy potrzebować trzy jajka, jedną szklankę mąki pszennej, pół szklanki cukru, jedno opakowanie budyniu waniliowego, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cukru waniliowego, pół szklanki oleju i jedną całą szklankę jogurtu naturalnego. Babkę będę piekła w niedużej foremce o średnicy dwadzieścia trzy centymetry. Możecie upiec ją również w keksówce takiej średniej wielkości. Wysmaruję ją na samym początku miękkim masłem i wysypię bułką tartą. Będę do smarowania używać takiego cukierniczego pędzelka. Można zrobić to palcem. Używając pędzelka nie brudzimy rąk. Takie cukiernicze akcesoria znajdziecie u mnie w sklepie. Link do sklepu zostawię w opisie. Smarując foremkę nie zapominamy o kominie, inaczej będzie bardzo ciężko wyciągnąć gotową babkę. Moja foremka jest już dokładnie wysmarowana, teraz wystarczy wsypać do środka bułkę tartą i poruszać foremką, żeby rozprowadzić wszystko w środku. Nadmiar bułki sypię sobie do takiej y, dużej foremki. Ok, foremkę mamy już przygotowaną, można zabierać się za robienie masy na babkę. Jajka w całości będę wbijać do misy miksera i dodawać po trochu cukier i cukier waniliowy. Całość powinna ubijać się około dziesięć do piętnastu minut, tak żeby powstała gęsta, puszysta piana. Zobaczcie, tak powinna wyglądać ubita piana, jest gęsta, zmieniła kolor na taki jasny i dzięki temu nasza babka będzie bardzo ładnie rosnąć. Do piany z jajek będę dodawać teraz jogurt naturalny i olej. Całość wymieszam silikonową szpatułką, żeby nie zepsuć tej piany, która właśnie się ubiła. Mokre składniki mam już gotowe, czas przygotować suche. Wymieszam razem w misce mąkę pszenną, budyń waniliowy i proszek do pieczenia. Potem całość będzie trzeba przesiać prosto do przygotowanych mokrych składników. I przesiewamy. Mąkę będę przesiewać w dwóch lub trzech turach i za każdym razem delikatnie wymieszam ją szpatułką do ciasta. Najlepiej mieszać tylko do połączenia składników, nie dłużej, w przeciwnym razie babka nie będzie aż taka puszysta. Ciasto jest już dobrze wymieszane, teraz przeleję je do przygotowanej wcześniej foremki. Babkę pieczemy w piekarniku rozgrzanym na sto siedemdziesiąt stopni góra i dół bez termoobiegu przez około pięćdziesiąt minut lub do tak zwanego suchego patyczka. Pokażę Wam potem, co to znaczy.
Minęło wprawdzie dopiero czterdzieści minut, ale ja mam wrażenie, że moja babka jest już gotowa, dlatego już teraz wyciągnę ją na kratkę i sprawdzę patyczkiem, czy się upiekła. Ok, żeby zrobić ten test suchego patyczka, wbijacie go w sam środek, wyciągamy i sprawdzamy, czy nie ma na nim surowego ciasta. Moja jest już ok. Teraz zostawię ją do przestudzenia na około pół godziny i spróbuję wyciągnąć z foremki. Chwila prawdy, czy będzie dobrze wysmarowana i wysypana bułką. Babka już nieco się przestudziła, teraz pokażę Wam, jak wyciągnąć ją z foremki. Kładziemy sobie wszystko najlepiej nad blaszką, żeby nie nabrudzić. I uwaga! A! Po więcej takich cukierniczych trików i haków zapraszam Was na mój Instagram. Znajdziecie je w wyróżnionych relacjach, a ja link do Instagrama podepnę pod filmem. Tadam! Na pewno jest upieczona, pachnie super. I już teraz yy, posypię sobie ją cukrem pudrem. Babkę najlepiej obsypać cukrem pudrem, kiedy jeszcze jest nieco ciepła. Jeśli chcielibyście zrobić jakiś lukier, bardzo dobrze pasuje tutaj lukier królewski albo lukier cytrynowy. Podepnę linki w opisie pod filmem. I gotowe. Zostało nam już tylko teraz zobaczyć, jak babka wygląda po przekrojeniu. Jest puszysta, mięciutka i lekko wilgotna. Gdybyście sami piekli taką babkę, pochwalcie się koniecznie, jak poszło tutaj w komentarzach pod filmem lub w komentarzach na blogu. Za komentarze ze zdjęciami można zgarnąć nagrody. Lista aktualnych konkursów podepnę pod filmem. Będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie jeszcze w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!